Ewa położyła mu rękę na ramieniu, ale tym razem nie ze strachu. Widziałeś? Tu jest przeciąg. Gdzieś musi być otwór. Zapalił ledwo świecącą latarkę. Miał w plecaku zapasowe baterie, ale przewidywał, że światło najbardziej przyda się w sali historycznej wschodniej baszty, kiedy trzeba będzie przeszukać całe duże pomieszczenie. Więc kierując się bardziej instynktem i wyczuwalnym na policzkach powiewem wiatru, położył się na podłodze i tuż przy ścianie odkrył skierowany w głąb wąski tunel. Na jego końcu delikatnie mżyła szara poświata. Tędy. Ty przejdziesz na pewno, ja będę cię ubezpieczał, a potem trochę powiększę otwór. Obwiązał ją w pasie i pozwolił, by ostrożnie ześlizgnęła się w głąb tunelu. Po chwili usłyszał jej głos. Jestem na tarasie. Przejdziesz na pewno, tylko na początku będzie ciasno. Potem jest to ten sam szeroki korytarz, zamurowany na górze. Schudnij po prostu. Włożył do plecaka latarkę i ostrożnie spuścił go w dół. Usłyszał, że wypadł na zewnątrz, a Ewa potwierdziła dotarcie przesyłki. Obwiązał się drugim końcem sznura, wpuścił nogi do tunelu i utknął na wysokości ramion. Wydawało mu się, że słyszy czyjeś szuranie w głębi korytarza prowadzącego do celi Janosika. Przypomniał sobie makabryczne znalezisko i zaczął napierać barkami na wystające z muru cegły. W tym samym momencie Ewa mocno pociągnęła za linę. Blokujący go kawałek muru odezwał się i z hurgotem poleciał w dół. Dziewczyna stłumiła okrzyk bólu, a on stracił równowagę i jak worek ziemniaków upadł na ziemię koło niej. W porządku? Spytali równocześnie. Nie było w porządku. Z trudem stanął na nogi i wydało mu się, że ma skręconą kostkę. Ewa masowała uderzone ramię. 5 minut przerwy, dobrze? Taras był obszerny, osłonięty od wiatru i przytulny, mimo chłodu. Po klaustrofobicznych przeżyciach sprzed kilku minut czuł się jak na urlopie. Nikt go nie goni. Nie musiał się przeciskać przez kamienne zaciski i nie potykał się o żadnych nieboszczyków. Obejrzał spuchniętą nogę. Bolało tylko trochę, ale nie wiedział, jak przekuśtyka kilkanaście metrów niezabezpieczonej galeryjki. Podeszli do balustrady. Kawiarnia Turbinka jeszcze była oświetlona. W wilgotnym powietrzu nocy dźwięki niosły się daleko i wyraźnie było słychać mocny rytm perkusji. W oknach migotały światła.
Dyskoteka? Spytał. Ewa pokręciła głową. Facet w barze ma hopla na punkcie MTV. Bezustannie puszcza to na cały regulator, zwłaszcza jak nie ma klientów. Pan Tadzio zrobił mu kiedyś awanturę, że psuje cały nastrój. Mimo że tu prowadził restaurację, z przyjaciółką umawiał się w Turbince. Obiad jedli w Niedzicy, kawkę na Tamie. No to teraz ma z głowy. Raczej na głowie. Od krawędzi tarasu do okna było nie więcej niż 10 metrów. Galeryjka, która opasywała całą basztę, miała jednak niespełna pół metra szerokości i w świetle reflektora umieszczonego na wieży widać było wyraźnie, że jest pokryta gruzem. Można byłoby zrobić poręczówkę, miał kilka szpilek i haków, ale obawiał się hałasu. Mimo pracy elektrowni było dość cicho i każdy większy stuk pewno słyszalny by był z daleka. Poza tym ubezpieczenie, jakie mogła mu zapewnić drobniutka Ewa, wydawało się dość iluzoryczne. Od wsi doleciał dźwięk dzwonu. Za 20 dziesiąta, tak? Spytał. Późno. Trzeba iść, jeśli mamy to zrobić. A pewno nie mamy wyjścia, jeśli mamy wrócić jakoś normalnie. No właśnie, o powrocie nie pomyślał. To znaczy nie myślał teraz, kiedy okazało się, że korytarz z sali tortur jest niemal zawalony. Dało się ześlizgnąć nim w dół, ale o podejściu przez zacisk w środku nocy nie było mowy. Jak normalnie. Drzwi wewnętrzne zamykane są na zasuwy. Od środka odemkniemy i już. A jutro będę udawała, że otwieram. Dzwony nad Niedzicą ucichły i tylko wiatr wygrywał swoją sonatę gdzieś po drugiej stronie wschodniej baszty. W mżącym od zapory świetle wymienił baterię w latarce i schował ją starannie do plecaka. Zdjął kurtkę i poczuł chłód jesiennej nocy. Wyobraził sobie, jak w podobnej baszcie Leonardo, trzymając stygnącą ręką dłoń Melziego, wpatrywał się w drwiący, jak mu się teraz wydawało, uśmiech Florentynki. A może już wtedy mu się znudziła? Może miał jej dość po tylu latach wspólnego życia, podróży przez świat i przygód w różnych miejscach i z różnymi ludźmi? Może patrzył na ścianę, nie na nią, tylko przez nią, przez ścianę, przez Amboise, przez całe doczesne życie, widząc już tę swoją nieśmiertelność, o której był przekonany już w młodości. Jak noga? Spytała, podchodząc bliżej. W tym samym momencie on zapytał, jak ręka?
Roześmieli się oboje i jakoś lżej im się zrobiło na duszy. Pogłaskał ją po włosach. Potrząsnęła głową, jakby chcąc zrzucić z siebie te pieszczoty. Pójdę pierwsza. Umocujemy linę tutaj do balustrady. Ja się nią obwiążę i może jakoś dojdę, w razie czego daleko nie polecę. Tam przywiążę ją w środku do takiej ciężkiej ławy, co stoi pod oknem, i będziesz miał poręczówkę. Sięgnęła do tylnej kieszeni spodni i nałożyła skórzane rękawiczki. Ale usiłował protestować, jednak jej już nie było. W środku galeryjki poślizgnęła się na osypanym gruzowisku, ale przywarła jak kot do ściany i odzyskała równowagę. Niemal podbiegła do okna, uchyliła je, zaskrzypiało, zsunęła się do środka, słychać było, jak coś tam przesuwa, lina się napięła, Ewa wysunęła głowę na zewnątrz i skinęła na niego ręką. Odwiązał linę od poręczy. Nie mogli zostawić śladów. Wspiął się do galeryjki po kilku wystających kamieniach muru i kilku lukach, jakie zrobiła erozja. Udawał, że jest łatwo, że lina rzeczywiście jest poręczówką, a nie iluzją ubezpieczenia. Ewa obserwowała go uważnie i ostrożnie skracała linkę, starając się, by cały czas była lekko napięta. Ściana trochę go odpychała i przeszkadzał plecak, ale nie mógł go zostawić. Szedł może dwukrotnie dłużej od niej, wreszcie wsunął się do środka. Chwilę oddychał ciężko, wreszcie sięgnął do plecaka po latarkę. Promień wydobył z ciemności bladą twarz Ewy, starającej się trzymać słabego światła padającego z uchylonego okna. Uśmiechnęła się z trudem. Widać było, że parują z niej resztki adrenaliny, dzięki której niemal przebiegła po kamiennym gzymsie, teraz zaś emocje powoli cichną, a ich miejsce zajmuje zmęczenie. On przeciwnie, nabierał szwungu. Za chwilę miało się okazać, czy jego kalkulacje były słuszne i czy cała ta ryzykowna eskapada miała sens. Przesunął latarkę tak, by nie świecić jej w oczy. Na ścianie pojawiła się twarz kobiety w ciemnym stroju, spoglądającej surowo w stronę intruzów. Głowę i ramiona przykrywała jej mantylka z czarnej koronki, splecione na podołku ręce pokryte były wątrobianymi plamami, a pomarszczona twarz o bladej karnacji mówiła wiele o latach trudu, jakie znosiła w swym długim życiu. Wygląda jak Liza na starość, mruknął, rozglądając się dalej po pomieszczeniu. Uśmiechnęła się. Żebyś wiedział. My ją tu nazywamy ciotka Brunhilda, ale tak naprawdę to jest Anna, żona Andrzeja Chorwata, który porzucił dla niej, jak była piękna i młoda, stan kapłański, do którego go przeznaczono, a potem, podobno za pokutę, musiał z nią być aż do śmierci. Jest jego podpis i data umieszczone z tyłu obrazu na desce.
Rozejrzał się powoli po sali. Pewno tutaj były te pomieszczenia gościnne, których Chorwat użyczył kuzynowi. Dzisiaj była to najważniejsza i najbardziej nudna część muzeum, ukazująca historię Spisza i na tym tle dzieje zamku. Podszedł do gabloty, w której eksponowano akt zastawu Spisza, podpisany przez Władysława Jagiełłę i Zygmunta Luksemburczyka w 1412 roku. Myślę, że to będzie tutaj. Rozmiar się zgadza mniej więcej, a dokument jest tylko o 100 lat wcześniejszy od Lizy. I był tak cenny, że Emeryk wiedział, że będzie przechowywany bardzo starannie i nikt go nie będzie ruszał bez potrzeby. Ewa wzięła od niego latarkę, poświeciła w kierunku gabloty, wydobywając z mroku rząd czerwonych i żółtych pieczęci przymocowanych do pergaminu. Podeszła do ozdobnej ławy stojącej obok gabloty i ciężko usiadła. Pokręciła głową. Nie, mój drogi. Liza była malowana na desce, topolowej zresztą. No właśnie. Zobacz, dokument Jagiełły jest rozpięty na desce. Aha, sama go tu przymocowałam. Usiadł koło niej, zmęczony i śpiący, jakby w tym momencie uszło z niego powietrze. No, sorry, że to ja ci mówię. Parę lat temu, jak tu przyszłam zaraz po studiach, zauważyliśmy, że pergamin się marszczy i coraz trudniej go odczytywać. Pewno to na skutek wilgoci, która przecież bardzo wzrosła po utworzeniu jeziora. No więc z dyrektorem postanowiliśmy przykleić go równiutko do deski, wykonanej dokładnie na wymiar. Deska jest lipowa i trzyma się nieźle. Dokument Jagiełły z XV wieku przykleiłaś do współczesnej deski? Postukała się w głowę. Jaki dokument Jagiełły? Zwariowałeś? Akt spiski jest na Wawelu w archiwum, a to jest kopia sprzed zaledwie ćwierć wieku. Milczał. Całą jego koncepcję w jednej chwili zniszczyła ta dziewczyna, dzięki której tu trafił i teraz ma wyjść z pustymi rękami. Nagle poczuł się okropnie stary i zmęczony. Popatrzył na zegarek. Minęła 11. Jakoś tak pomyślał, że nie chce tu siedzieć dłużej, że marzy mu się gorąca kąpiel, łóżko i sen bez snu. Wtedy przypomniała mu się sala tortur i z miejsca odeszła mu ochota do spania. To co, zwijamy się? Spokojnie, jeszcze chwilę. Jeśli ci Włosi tego nie wywieźli, to powinno jednak być tutaj. Daj mi tę latarkę na chwilę.
Patrzył, jak chodzi po sali, uważnie oglądając wszystkie malowidła, przed którymi przecież od paru lat wędrowała kilka razy dziennie i o których wiedziała wszystko, co tylko można wiedzieć. Wąski promień wydobywał z mroku sprzęty, portrety, szable i kolorowe kobierce. Ewa zatrzymała się przed ciotką Brunhildą. Możesz mi pomóc? Oddała mu latarkę, przysunęła zabytkowy zydel i opierając się na jego ramieniu weszła na siedzisko. Zdjęła rękawiczki, odszypła nylonową żyłkę łączącą obraz z hakiem i gestem pokazała, by pomógł jej zdjąć portret. Rękawiczki. Sięgnął do plecaka i nałożył. Chwycił obraz od spodu i ledwo dał rady go utrzymać i bezpiecznie postawić pod ścianą.